Pragnę na ręce komendanta powiatowego policji przekazać gorące podziękowanie od samorządu za przekazanie w dniu dzisiejszym samochodu dla naszego komisariatu. Panie inspektorze, na Pana ręce wyrażam wdzięczność, przekazuję wdzięczność mieszkańców ziemi wiśnickiej. Składam serdeczne podziękowania za pracę policji, za wzorową pracę, za wiele akcji, które przyniosły bardzo szybko wykrycie sprawców, za działania prewencyjne oraz za wielką życzliwość dla samorządu, życzliwość okazywaną we współpracy w rzetelnej, dobrej służbie policji na ziemi wiśnickiej. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę. Proszę Państwa, 16 maja to był ten moment, kiedy nawiedziły nas gwałtowne opady deszczu i odwołałem już wszystkie zebrania wtedy i rozpoczęliśmy akcję ratowania naszych mieszkańców od skutków opadów gwałtownych, podtopień, a także powodzi, która później miała miejsce na terenie Bocheńszczyzny. W wyniku pierwszych gwałtownych opadów deszczu na terenie gminy zalanych zostało około 200 gospodarstw rolnych. To były głównie podtopienia niższych partii zabudowań gospodarskich. Musieliśmy ewakuować około 50 zwierząt w różnych częściach gminy. Wszystkie zostały bezpiecznie przemieszczone do sąsiadów na miejsca, które wyżej położone nie zagrażały bezpieczeństwu zwierząt. I proszę Państwa, tego samego dnia już cały czas trwały działania, czyli jak zaczęliśmy o godzinie 8, to mogę spokojnie powiedzieć, że do dnia dzisiejszego działania się nie skończyły. O godzinie 8 rano powołałem sztab kryzysowy na terenie gminy, który rozpoczął pracę o godzinie 11 i w godzinach popołudniowych, około godziny 13 byliśmy już wszyscy na terenie Orawy, która została w pierwszej kolejności najmocniej dotknięta skutkami powodzi. Zostały zniszczone drogi dzięki dużemu zaangażowaniu mieszkańców, którymi kierowała w pierwszym okresie czasu i cały czas pani sołtys, za co bardzo serdecznie dziękuję, udało się zminimalizować podtopienie szkoły.
O ten budynek trwała cały czas walka, a także doświadczyliśmy dużego zalania, jak to zwykle bywa w tych miejscach zalewowych, a więc w okolicy Pana Czekaja, gdzie istnieje potrzeba wybudowania dużego przepustu odprowadzającego wodę bezpośrednio w kierunku rzeki Olchawki, jak również podtopienia w pierwszym fragmencie wjazdu do Olchawy na granicy, w okolicy tam, gdzie mieszkają Państwo Ochlowie, a także duże, duże straty w infrastrukturze drogowej. To były te pierwsze doświadczenia. Również tego dnia całkowicie została odcięta w godzinach wieczornych miejscowość Królówka. Bardzo dobrze układała się współpraca z panem sołtysem, za co również dziękuję w czasie tej akcji powodziowej. Byliśmy w stałym kontakcie i również we wszystkich miejscowościach zostały uruchomione działania straży pożarnej. Straż pożarna z miejscowości Królówka działała wewnątrz wobec faktu, że ta miejscowość była niedostępna nawet od strony Leszczyny i Trzciany. Tamtej drogi powiatowej można było tylko dojechać do mostu powiatowego, przez który przelewała się woda i to był ten moment, kiedy można było do tego miejsca się dostać. Drodzy Państwo, strażacy działając od wewnątrz likwidowali wszelkie zagrożenia, które pojawiały się w każdej miejscowości. Na bieżąco dostarczane były worki. Bardzo dziękuję starostwu powiatowemu za to, że mogliśmy skorzystać także z ich magazynów po wyczerpaniu zasobów, które były na terenie gminy. Piasek mieliśmy przygotowany i dysponowaliśmy cały czas z naszych zasobów. Gorące podziękowania kieruję do wszystkich mieszkańców, bo to była spontaniczna akcja kierowana właśnie przez sołtysów w danych miejscowościach. Następnym momentem, gdzie dotarła duża woda, to były godziny popołudniowo-wieczorne i zgodnie z przewidywaniami była zalana droga powiatowa przy granicy Nowego Wiśnicza od strony Aleksandrowej. Dostęp był tylko od strony ulicy Pogodnej i Słonecznej oraz miejscowości niżej położone przy drodze południowej w Starym Wiśniczu na granicy z Kobylem, w pierwszej części również zaniżenia w Starym Wiśniczu oraz także część drogi powiatowej na terenie Kobyla.
Musieliśmy przystąpić do ewakuacji jednej osoby w godzinach wieczornych z miejscowości Stary Wiśnicz. Jednak Państwowa Straż Pożarna po zadysponowaniu łodzi, bo tylko można było łodzią dotrzeć, podjęła decyzję o pozostawieniu pod opieką jednego ze strażaków Państwowej Straży Pożarnej tej osoby w jej domu na piętrze, dlatego że wir wody był tak duży, a osoba starsza, no mogło to skończyć się niedobrze i dlatego podjęto taką decyzję, że pozostali z tą osobą i zabezpieczyli ją do rana, a później już została przemieszczona do rodziny, kiedy woda została w pewnym sensie już troszkę obniżona. Drodzy Państwo, tych doświadczeń było bardzo dużo. Ja muszę powiedzieć, że gorące podziękowania należą się wszystkim strażakom, policji. Współpraca była wzorowa. Zamykaliśmy drogę powiatową po rozmowie z panem starostą, który był również na miejscu zdarzenia, przy pomocy policji, minimalizując ruch na tej drodze, bo w kierunku na Nieszkowice była całkowicie nieprzejezdna. Działania były koordynowane cały czas przez sztab kryzysowy. Byłem w każdym miejscu. Oczywiście nie mogłem być równocześnie we wszystkich miejscach i Państwo musicie sobie zdawać z tego sprawę, ale w pełni byliśmy w łączności z poszczególnymi prezesami, komendantami oraz strażakami, także z Państwową Strażą Pożarną. Dlatego kieruję podziękowania do starosty, kieruję podziękowania do Państwowej Straży Pożarnej, do policji, kieruję podziękowania do wszystkich strażaków ochotników, do wszystkich samorządowców, którzy byli z mieszkańcami w każdym potrzebnym miejscu. Dziękuję szczególnie sołtysom, bo przejęli na siebie ciężar dowodzenia w swoich miejscowościach. I proszę Państwa, ten pierwszy napływ wody został opanowany. Ale jak dobrze wiecie, deszcz pada ciągle. Właściwie nie było dnia bez opadów. Pojawiły się nowe zagrożenia. I tak w miejscowości Królówka musieliśmy ewakuować mieszkańców domu. Przemieszczeni zostali do domu ludowego, zorganizowano im tam wszystko, co jest potrzebne. Mam stały kontakt z tą rodziną i dom niestety będzie musiał ulec rozbiórce i przebudowie, bo uruchomiło się na terenie gminy 36, jak na tą chwilę, osuwisk. I to są sytuacje bardzo Duże. Pokazuję zdjęcie jednego z osuwisk. To jest, drodzy Państwo, w okolicach dojścia do cmentarza więziennego w Leksandrowej. To całkiem nowe krajobrazy, gdzie zniknęły drzewa, zniknęły wąwozy, zostały zapełnione i takich osuwisk na tą chwilę, mówię, mamy 36. Nie wiadomo, ile jeszcze będzie. Wszystkie miejsca, które kiedykolwiek były osuwiskami, to tak wygląda, proszę Państwa, to całkiem nowy krajobraz. Te wszystkie miejsca zostały poruszone i istnieją zagrożenia kolejnych domów. Na tą chwilę 3 domy są na terenie gminy do rozbiórki. W infrastrukturze drogowej gminnej wyszacowane na tą chwilę straty wynoszą 11 800 000 złotych. W infrastrukturze prywatnej to jest 1 400 000 złotych. Mówię o samych tych właśnie 3 domach, bo to włączam do tych głównych strat. W infrastrukturze prywatnej, ale na mostkach, dojazdach, bo takie są, to jest kwota 1 200 000 złotych. Jedna szkoła została zalana, uszkodzona i tam zostały przerwane na okres kilku dni zajęcia szkolne. One już do tej szkoły wróciły. Szkoła jest w takim stanie, że została dopuszczona. Wiele studni zostało zalanych i w tej chwili trwa ich dezynfekcja. Będą badane ponownie przez Sanepid, zostały zgłoszone przez nasz sztab kryzysowy i Sanepid pojawi się, aby stwierdzić, czy woda w nich zdatna jest do spożycia. Wielkim sukcesem tamtego czasu było utrzymanie wodociągów wiśnickich. Mimo tego, że jedno z ujęć zostało całkowicie zalane i wyrównane do poziomu gruntu, mówię o ujęciu w Leksandrowej, ono zostało bardzo szybko doprowadzone do stanu funkcjonowania, oczyszczone, odkażone i woda powoli z tego ujęcia uzupełnia nasze zasoby. Drodzy Państwo, była propozycja taka, aby podać z naszego wodociągu wodę dla miasta Bochni. Byliśmy przygotowani na to, ale w związku ze skażeniem rur wodociągowych na terenie miasta Bochni. Wcześniej po prostu musieliby dokonać odkażenia, olbrzymiej ilości wody musiały pójść na to. Dlatego też, że posuwała się pozytywnie sytuacja z odzyskiwaniem ujęcia wody na rzece Rabie, nie doszło do potrzeby podawania z gminy Nowy Wiśnicz. Choć mówię, w rozmowie z panem Bogdanem Kosturkiewiczem i służbami bocheńskimi, z panem Rafałem, taką gotowość wyraziłem. Wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za współdziałanie w tych trudnych chwilach. Sztab działa dalej. Na tą chwilę uzyskaliśmy z funduszy rządowych kwotę 400 tysięcy złotych na zasiłki. Kończymy szacowanie w dniu jutrzejszym na terenie gminy, przynajmniej taki został ustalony termin. Zostaną podjęte decyzje odnośnie wypłat zasiłków tym, którzy są najbardziej potrzebujący. Mamy przywiezione już i w tej chwili w Bochni czekają na nas do odbioru środki do odkażania gospodarstw i tych miejsc, które były zalane, a także zostały przywiezione na teren gminy środki żywnościowe dla tych rodzin, które musiały opuścić swoje miejsca lub poniosły duże straty w swoich zasobach żywieniowych. Kończąc informację o powodzi, ja bardzo chciałbym, żeby rzeczywiście móc skończyć tę informację, żeby powódź się skończyła. Jeszcze raz wszystkim wyrażam gorące podziękowanie za jakąkolwiek świadczoną pomoc, spokój i współpracę.